Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o książkach, które są przeze mnie niedoceniane i mało o nich mówię na kanale. Nagrywałam taki filmik chyba 5 miesięcy temu, zostawię go Wam oczywiście w opisie. Tam przedstawiłam Wam chyba 5 książek, o których za mało mówię. Dzisiaj mam 6 książek, o których fabule szybko Wam opowiem, aby Was może zachęcić do sięgnięcia po nie. Pierwsza książka to Kruche życie, o którym wcale aż tak mało nie mówię. Mówię o tej książce zawsze w kontekście reportaży, mówię zawsze w kontekście medycznych książek i mówię zawsze w kontekście porównywania z jakąś inną właśnie książką medyczną. Wspominam tutaj o tej książce dlatego, że uważam, że jak na książkę o tematach medycznych jest ona świetnie napisana, to po pierwsze. Po drugie przedstawia piękne historie, które niejednokrotnie nas wzruszają, a to wszystko nie jest w takiej bezlitosnej otoczce, jak zdarza się to reportażom medycznym. Ta książka jest opisem przeżyć profesora Stevena Wetsabiego, który był całe życie, właściwie jest kardiochirurgiem i w tej książce przedstawia historię swoich pacjentów. Od historii pacjentów bardzo młodych, bo tak naprawdę niemowlęci, które się dopiero urodziły, po pacjentów, którzy no już są swojego wieku. Każdy przypadek jest inny, różni się złożonością tej wady wrodzonej, czy też niewrodzonej, czy też nabytej wady serca, a wszystko jest wytłumaczone w chyba najbardziej prosty sposób, jaki się da. I tak naprawdę jedyna rzecz, którą trzeba wiedzieć, zanim zabierzemy się za tę książkę, to to, jak krew krąży po naszym ciele, czyli to, jak łączy się z sercem i mniej więcej jak pracuje, czyli że mamy dwie komory, dwa przedsionki, ale też nie zawsze to tutaj jest przedstawione. Jest to książka, która bardzo mnie wzruszyła. Do dzisiaj pamiętam jeden przypadek, który tutaj jest przedstawiony. Pewnie jeżeli ktoś z Was czytał, to się domyśla, o którym tutaj mówię, bo znając mnie, łatwo jest się domyślić, co mnie najbardziej tutaj wzruszyło. Ale jest to książka, o której ja wciąż za mało mówię. To jest historia, po którą warto jest sięgać, jeżeli na przykład interesują Was tematy medyczne, nawet w najmniejszym stopniu i chcielibyście coś, co jest lekkie, a jednocześnie mówi o ważnych rzeczach i no, przekazuje nam trochę wiedzy naukowej, no to ja uważam, że Kruche życie wtedy jest najlepszym wyborem właśnie na taką książkę. Ze wszystkich książek medycznych, jakie miałam okazję czytać, nie czytałam ich znowu jakoś bardzo dużo, ale ta na pewno jest najlepsza i długo, długo będzie najlepsza. Kolejna książka to Gdzie śpiewają raki. I pewnie jeżeli jesteście tutaj od zeszłego roku, to się zastanawiacie, Nikola, dlaczego ty tutaj pokazujesz? Przecież ta książka Ci się nie do końca podobała. Faktycznie, ale po czasie zmieniłam zdanie. Jest to książka, którą czytałam w akcji, lutowej akcji Wy wybieracie, ja czytam. Razem z Tajemną Historią były to takie dwie książki, które wybraliście mi właśnie w tamtym miesiącu. I wtedy faktycznie książka nie do końca mi się podobała. Natomiast tak jak już minął rok, tak ja bardzo często wracam myślami do tej książki. Wracam tutaj do sceny, może nie będę mówiła jakiej, ale do jednej sceny, która rozgrywa się w dalszej części książki. Nie mówię tutaj o samym zakończeniu, tylko no, o czymś innym. I słuchajcie, Gdzie śpiewają raki jest książką, która w dużej mierze mówi o różnicach społecznych, o tym, jak postrzegane są inne osoby, które które po prostu wyglądają inaczej od nas, które mają mniej pieniędzy i które wychowują się w niezdrowej rodzinie. W samej książce mamy dwie linie czasowe, taką, kiedy główna bohaterka jest małą dziewczynką i tą, kiedy ona już jest no, dojrzalszą kobietą, można powiedzieć. I słuchajcie, to jest książka, która ładnie to przeplata, to znaczy nie uważam, żeby to było wyważone, ale w dobrych momentach wkraczają te rozdziały, które po prostu zawiązują fabułę. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o ten nowszy, bliższy nam wątek, on opowiada o tym, że jeden z chłopaków został zamordowany i trzeba się dowiedzieć, kto to zrobił. Główna bohaterka jest postrzegana trochę jak taka wiedźma z bagn, bo ona no, tam się wychowywała się też tak naprawdę sama, no i jest wycofana, żeby nie mylić z zacofaną. Jest po prostu wycofaną kobietą i dlatego też jest postrzegana bardzo, bardzo źle. Jest to książka, do której niedawno sobie wróciłam tak dosyć intensywnie myślami, dlatego że jeden z moich znajomych, takich nieksiążkowych, właśnie ją czytał. Czytał ją w języku angielskim i zwrócił mi tutaj jedną uwagę, zwrócił mi uwagę na to, że niestety nie jest to przetłumaczona gwara, która podobno dodaje charakteru postaciom. I trochę żałuję, że faktycznie tego nie zatrzymano, bo jeżeli w Wichrowych Wzgórzach to się udało, to szkoda, że tutaj tego nie zachowano, ale z drugiej strony uważam też, że tłumacz na pewno zna się o wiele lepiej na swojej pracy niż ja, więc to tak w sumie tak wspominam, ale wiecie, nie wpływa to w żaden sposób na moją opinię. Jeżeli jeszcze nie sięgnęliście po Gdzie śpiewają raki, a na przykład czeka sobie ta książka już od roku na przeczytanie, to bardzo Wam rekomenduję po nią sięgnąć. Przede wszystkim teraz, kiedy jeszcze jest trochę tak mroczno za oknem, może jak śnieg się roztopi, ale jeszcze jak jest mroczno, to ta książka naprawdę będzie jak ulał na wieczór. Kolejna książka to Portret Doriana Greya Oscara Wilde'a. Książka, do której bardzo chciałabym wrócić jeszcze raz, chciałabym ją jeszcze raz poznać, ale też mało o niej mówię. I mało o niej mówię dlatego, że jestem ciekawa, jak odebrałabym ją teraz, kiedy trochę tej literatury klasycznej już poznałam, kiedy też trochę bardziej zainteresowałam się życiem Oscara Wilde'a i nie mówię, że jej w 100% poznałam, bo to też nie jest autor, do którego tak bardzo bym lgnęła, jak na przykład do sióstr Bronte, ale wciąż Portret Doriana Greya to jest jednak coś. Jest to książka bardzo cienka, tak jak możecie tutaj zobaczyć, ale ona jest jedną z najbardziej bogatych w fabułę i w rozmyślania bohaterów, jakie ja miałam okazję czytać. Portret psychologiczny Doriana i innych postaci również jest świetnie nakreślony. Dla osób, które nie wiedzą, portret Doriana Greya jest historią właśnie Doriana Greya, który pewnego dnia dostaje obraz od swojego przyjaciela, z którym coś tam się dalej dzieje. Nie chcę dokładnie zdradzać co, dlatego że uważam, że osoby, które nic nie wiedzą na temat tej książki, mogą być zaskoczone, ale wiem, że to akurat nie jest tak, że jak ktoś to powie, że to jest spoiler, jednak o portrecie Doriana Greya zawsze się mówi właśnie w kontekście tego obrazu. Więc żałuję, że o portrecie nie mówię tak dużo. Jest to książka, która na pewno ma bardzo ciekawy język. On momentami jest zaawansowany pod tym względem, że Między zdaniami znajdują się inne zdania i trzeba bardzo często wnioskować samemu coś z tego, co Oscar Wilde tutaj napisał. Bardzo wyniośle to powiedziałam, natomiast to jest książka, do której na pewno wrócę. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze do niej wrócić właśnie w 2021 roku. Kolejna książka to Emilka ze Srebrnego Nowiu, czy też z Księżycowego Nowiu, zwał jak zwał. Jest to oczywiście pierwszy tom z trylogii o Emilce. Trylogia o Emilce, jeżeli ktoś zna powieści Montgomery, to wie, że ta trylogia jest nazywana taką pseudo-autobiograficzną trylogią, która miałaby przedstawiać bohaterkę właśnie jako Emilkę. I znawcy właśnie bardzo często doszukują się przemyśleń samej bohaterki w powieści o Emilce. Ja sama to robiłam, kiedy czytałam Emilkę. I teraz tak, ja z Emilką mam taką bardzo dziwną, zażyłą relację. Bo tak jak o Ani z Zielonego Wzgórza mogę mówić i mówić, tak Emilka dla mnie jest bardzo wyjątkową książką. Ja moje myśli trzymam bardzo, bardzo blisko siebie, bardzo dla siebie je zostawiam. Zresztą jeżeli śledzicie mnie tam na Instagramie czy gdzieś tam, no to ja o trzecim tomie wypowiadałam się bardzo sceptycznie, że ja byłam załamana w ogóle, jakiś spadek formy. Ale teraz ja uważam, że trzeci tom jest najlepszy. I to pokazuje, jak czas może wpłynąć na to, co myślimy o danej książce, jak opinia może się zmienić, kiedy patrzymy już na trylogię jako na całość. Ale właściwie jeszcze nie powiedziałam, o czym jest Emilka. Emilka trochę tak jak Ania zostaje sierotą i musi ją przygarnąć ktoś z rodziny. Rodzina za bardzo jej nie chce, dlatego że rodzina nie pochwalała związku jej rodziców. Ale oczywiście Emilka trafia do nowej rodziny, w ogóle do nowego miejsca. Nie do nowej. Dla niej jest to nowa rodzina, ale oczywiście no, łączą ich więzy krwi. I Emilka musi się zaaklimatyzować w nowym miejscu. I tak, jeżeli chodzi o te powieści Montgomery, ja to też kilkakrotnie mówiłam, one niestety są powtarzalne, to znaczy w Emilce są te same sceny, które tak naprawdę są też w Ani. I tutaj jak będziecie czytali pierwszy tom, to od razu wyłapiecie, o co chodzi. One nie są jeden do jeden oczywiście, ale są bardzo podobne. I to z jednej strony nie do końca mi się podobało, z drugiej strony, no wiecie, no Ania, Emilka, widać, jak to jest wszystko ze sobą połączone. Jak dużą wagę Montgomery skupiała na tym, aby jej bohaterki nie było od siebie skrajnie inne, aby miały cechy wspólne i aby były takim, aby łatwo nam było po prostu zobaczyć, że to są powieści Montgomery. <laughs> I tak, ja o Emilce, tak jak mówię, nie mówię aż tak dużo. Na przykład nie powiedziałam w niej ani razu w ulubieńcach 2020 roku, mimo że jest ona moim ulubieńcem, ale jest, tak jak mówię, to jest dla mnie tak, można nawet powiedzieć, że prywatne, że po prostu boję się o tym mówić. Ale naprawdę trzeci tom jest chyba najpiękniejszym, co mnie spotkało w ogóle w twórczości Montgomery.
On, tak jak mówiłam też wielokrotnie, jest najkrótszy, ale z drugiej strony mówi o najdłuższym okresie czasu Emilki. No i też jest niestety najbardziej smutny. A jak wiedzą osoby, które tutaj są dłużej, jeżeli coś jest smutne, to ma 100% szans, że mi się spodoba. Kolejna książka to 10 minut i 38 sekund na tym dziwnym świecie, czyli zeszłoroczna premiera wydawnictwa poznańskiego. Książka, do której nie podchodziłam z dużymi oczekiwaniami. Trochę też się bałam, że to nie będzie literatura dla mnie. Ale tak jak w sumie w kontekście Emilki też tak było, że jak skończyłam, to mi się podobała, ale teraz podoba mi się jeszcze bardziej. 10 minut i 38 sekund to czas, w którym główna bohaterka umiera i wracają do niej myśli, dzięki czemu my poznajemy jej życie. Jej życie od początku praktycznie do końca, to jak to się stało, że ona umiera, właściwie dlaczego umiera. I tak naprawdę dzięki temu, w jaki sposób jest poprowadzona ta historia, dzięki jednemu zdaniu, które łączy poszczególne rozdziały, my poznajemy jej przyjaciół. To jest powieść w dużej mierze o przyjaźni, o tym, jak ważna ona jest. Akcja powieści rozgrywa się w współczesnym Stambule, więc to jest też taka rzecz, która może zainteresować niektórych czytelników. Dodatkowy plus po prostu dla historii, bo ja jako osoba, która w ogóle się nie interesuje takimi rzeczami, ale nie dlatego, że po prostu nie mam jakby skąd tego czerpać, to ja raczej, wiecie, jestem Anglią się interesuję, nie Turcją. Ale to właśnie było dla mnie nowością i takim powiewem świeżości w tym, co czytałam. 10 minut i 38 sekund jest na pewno bardzo ważną książką i nie dziwię się, że była ona nominowana do Nagrody Bookera, bo w 100% zasługuje na naszą uwagę i zasługuje po prostu na to, żebyśmy o niej dużo mówili. Bardzo Wam ją polecam, tylko od razu zaznaczam, że to jest książka dla dorosłych. I ostatnia książka to również coś, o czym mówiłam niedawno na kanale, czyli Przystań Wiatrów autorstwa George'a R. R. Martina we współpracy z Lisą Tuttle. Jest to książka, o której, tak jak mówię, mówiłam chyba 2 filmy temu, czy też 3 filmy temu. Jest to historia fantastyczna, w której świat przedstawiony dzieli się na lotników i lądowników, czyli na osoby, które latają, mają właśnie skrzydła jak osoba na okładce, i na osoby, które żyją na ziemi. Ich życie rozgrywa się w 100% właśnie na lądzie. I tak, no to jest powieść, która bardzo mnie do siebie przekonała główną bohaterką, która, jak się okazuje, jest adoptowana przez rodzinę, która nie może mieć dzieci, a że akurat ustrój jest jaki jest, czyli że te skrzydła lotnika mogą być przekazywane tylko i wyłącznie w rodzinie, no to ona dzięki temu, że ma taką opcję, zostaje lotnikiem. I to jest największe po prostu jej marzenie zostało spełnione. Natomiast jak się okazuje, tamta para doczekała się syna. Syna, który jest prawowitym dziedzicem tych skrzydeł. I teraz tutaj się zaczyna właśnie cała ta Cała akcja związana ze skrzydłami, z przywiązaniem, z dziedzictwem, z rozwojem kultury, z tym, jak wygląda szkolenie na takiego lotnika, jak wygląda latanie. To jest książka, która ma już 40 lat i faktycznie trochę to widać momentami, dlatego że jest ona dosyć wolna i nie jest ona bogata w akcję. Ale akurat uważam, że w tej książce nie potrzeba było dużo akcji, żeby zachować takie zainteresowanie czytelnika. Więc mówiłam o niej niedawno na kanale, dużo więcej mówić nie będę. Za mało o niej mówię, uważam, że zasługuje na większy rozgłos. Mało osób ją czytało, mało osób w ogóle wie o tej książce, a ja ją naprawdę Wam polecam. I to by było na tyle. Mam jeszcze kilka takich książek, które są przeze mnie niedoceniane, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć jeszcze taki film, no to dajcie mi znać w komentarzu, ja z wielką chęcią go nagram. I to by było na tyle. Dajcie mi znać w komentarzu, jaką książkę lubicie, a za mało o niej mówicie. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!